Serial Schleich, Przygody w Stadninie Tornado, odcinek 39. Początek panowania i niebezpieczeństwo. Dzisiaj w stadninie Tornado był bardzo ważny dzień, ponieważ Tornado po przemianie miał zostać królem tutejszych koni właśnie w tej stadninie. Było już po ceremonii. Tornado postanowił założyć koronę w taki sam sposób, jaką założył ją po raz pierwszy. Dzisiaj była bardzo ważna uroczystość, ponieważ musiał wybrać członków Wielkiej Rady, swoje wojsko oraz przywódcę wojska i Straży Królewskiej. Tornado przemówił. Witajcie, obywatele! Zadbałem o to, aby każdy koń w tej scenie usłyszał ten komunikat. Dlatego nie zdziwcie się, jeżeli koło swojego boksu zauważycie głośniki, bo właśnie dzięki nim usłyszycie to, co teraz właśnie do was powiem. Jak widzicie, jestem już po przemianie. Ci, którzy będą mnie widzieć po raz pierwszy, potem w tym nowym wyglądzie będą się trochę zdziwić. Ale tak. Pewnie większość z was już słyszała o mojej wyprawie, gdzie szukałem wraz z jednorożcami wspaniałej korony legendarnych fryzyjskich koni. Niedawno ją znalazłem i założyłem i stał się cud. Czyli zostałem Pegazem i mogę zostać dzisiaj prawowitym władcą tej staniny i oczywiście krainy koni zwyczajnych. Jestem bardzo szczęśliwy, że moja rodzina też się w to włączy. Poznajcie moją ukochaną rodzinkę. Ja, król Tornado, moja żona, królowa Kora, moja córka, księżniczka Livia i mój ojciec, mój najbardziej zaufany doradca. A teraz złóżcie proszę pokłon naszemu nowemu władcy. Woohoo!
Dziękuję wam, moi poddani, za pokłon. A teraz wybiorę skład Wielkiej Rady. Do Wielkiej Rady oprócz mnie i mojego ojca dołączy Merida. Właśnie ciebie widziałem w tej radzie, ponieważ jesteś bardzo opiekuńcza, bardzo dobra i na pewno pomożesz nam w sprawach staniny. Potrzebuję już 4 członków, także mówię. Bella. Jesteś idealną kandydatką na tą rolę. Dziękuję. <clears throat> A teraz Euforia. Wy jesteście naprawdę zawsze godne pomocy i za to wam właśnie dziewczynom dziękuję. I ostatni kandydat do tej roli to Picasso. I oczywiście ja. To jest skład Wielkiej Rady. Jeżeli ktoś kiedykolwiek złamie jakiekolwiek prawo, które tutaj rządzi w tej staninie, to albo wyślę go do lochu, albo zostanie wyrzucony z Wielkiej Rady na zawsze. I już nigdy nie będzie mógł do niej wrócić. Także proszę nie popełniać żadnych błędów w sprawach Wielkiej Rady. A teraz wybiorę moich strażników, którzy będą strzegli wejścia do naszej staniny, będą strzegli granicy oraz ci, ale wybiorę także tych strażników, którzy będą chronili mnie oraz moją rodzinę w sali tronowej.
Przywódcą tej straży właśnie między granicą a salą tronową będzie Apollo! Dziękuję, Tornado. To dla mnie wielki zaszczyt. O, na pewno będziesz dobrym przywódcą. Jesteś bardzo silny, hojny i myślę, że sobie z tym poradzisz. Dziękuję. A teraz możesz jako sam przywódca wybrać sobie swoich dwóch strażników. Bo ty jesteś trzecim strażnikiem, a potrzebujesz jeszcze dwóch. A jak wybierzesz już swoich strażników, to raz możesz stanąć przy granicy. Krzysztof. O! Jesteś tak samo silny jak ja, chociaż ja jestem bardziej. Wiesz, ty jesteś taki bardziej silniejszy. Teraz jeszcze Lucky. Ja? Tak. Możecie już stanąć przy bramie. Musicie chronić, aby żaden wróg nie przeszedł przez nią, ani z niej nie wyszedł. Jeżeli ktoś będzie chciał wyjść ze staniny, to będzie musiał powiedzieć dlaczego. A jeżeli będzie miał złe zamiary, to będziecie musieli go przynieść do mnie i wtedy on powie, co tam chce. I czemu chce wyjść, albo czemu chce wejść. Także idźcie pilnować bramy. Dobrze. Będziemy jej strzegli jak własną kieszeń. Nie zawiedziemy cię, królu. Strażnicy poszli pilnować bramy, żeby właśnie nikt się do niej nie zbliżał. Postanowili ustawić się tak, że z lewej strony stał Krzysztof, w środku Apollo, przywódca, a z prawej Lucky. Dobrze. Teraz wybiorę skład żołnierzy, którzy będą nas pilnowali, kiedy będziemy przebywać w sali tronowej. Przywódcą tej straży będzie Bruno. O!
Wielka Rada może iść do swojej sali. Wy wiecie już, gdzie to jest. I jeszcze potrzebujemy drugiego strażnika. <clears throat> Będzie to amulet. Dziękuję, królu. Nie zawiodę cię. Tak właśnie będą nas filmować. A teraz wybiorę naszą armię, której mam nadzieję nie będziemy musieli zbyt często wykorzystywać. Przywódcą armii będzie Huragan. I ja? Tak, ty. Ale zawsze przez to, że często uciekałem, uważałeś mnie za, no, niezbyt dobrego przyjaciela i w ogóle. Ale jesteś silny, hojny i bardzo odważny. Zwykły koń na pewno nie odważyłby się tyle razy uciekać w dzicz. A ty? W sumie to prawda. Dziękuję. Teraz możesz zebrać swoje wojsko. Zapraszam do mojego wojska. Diablo. Znaczy, no wiesz. Znaczy, tato. Będziesz moim skrzydłowym. Drugi skrzydłowy to Mustang. A reszta to Mistral. I Carino. Wiem, że nasza armia nie jest dosyć liczna, ale mam nadzieję, że będziecie strzegli godnie nasze królestwo. Idźcie na swoje stanowiska. Pewnie się dziwicie, dlaczego wezwałem też dzieci. Chciałem, żeby potomkowie najważniejszych rodzin nasi synie zobaczyli, kto jest teraz ich przywódcą. Możecie już odejść. Dziękuję.
Minęło kilka dni. Od rozpoczęcia panowania Tornada <clears throat> minął zaledwie tydzień. Nagle pojawiła się w sali tronowej Rosalinda, strażniczka tej wspaniałej korony, dzięki której Tornado mógł zostać władcą. O, Rosalindo, królu, chciałabym ci pogratulować, Tornado. Spisujesz się wspaniale. Czasami podsłuchiwałam, jak z Wielką Radą uzgadniacie wszystko. Wybrałeś wspaniałych strażników i wspaniałych członków Wielkiej Rady. Gratuluję. O, dziękuję. Będę tutaj, dopóki ta korona będzie tylko z tobą. I pamiętaj, nie możesz jej nigdy zdejmować, bo inaczej zmienisz się znowu w Tornada. Wiesz, tego z poprzedniego. Wiem, że trudno ci wyobrazić, wiem, o co chodzi. Wiem. Nie mogę jej zdjąć, oczywiście. Dobrze. Ja tu będę blisko. Rosalinda postanowiła pójść na małą przechadzkę i zobaczyć, jak tam w królestwie. Lecz nie usłyszała pewnego głosu. Przed nią pojawił się tygrys. A! Tygrys! Witaj, Rosalindo. Kim ty jesteś? Uciekaj z naszej staniny, albo wezwę straż. Ojeju, a wy macie tu jakąś straż?
Co to znaczy, że znacie straż? Wielki król Tornado rozpoczął niedawno panowanie i nie radzę wam się tu zbliżać. Wy szkodniki i zdrajcy, wrogowie! Zdrajca? Ja? Jaki zdrajca? Przecież ja nic nie zrobiłem. Jak to nie? <clears throat> Doskonale pamiętam, co robiłeś. Poza tym jesz mięso. W sumie miałbym chętkę na konia, ale dzisiaj mam inne zajęcie do roboty. Chodź! A! Tymczasem w sali tronowej. Słuchajcie, gdzie zniknęła Rosalinda? Tak już się o nią martwię. Minęło kilka godzin, odkąd wyszła na przechadzkę. Huragan! Tak? Królu? Czy mógłbyś sprawdzić, gdzie jest Rosalinda, która się o nią martwię? Dobrze, pójdę. Rosalindo! I nagle huragan zniknął, bo porwały go dwa straszne koty, czyli gepard i jaguar. Idzie z nami. Au! Kto to? Co się dzieje? Rosalinda? Huragan! O nie! Odczep się ty! Ty się lepiej zamknij, albo cię zjem. O nie. To się chyba źle skończy. Gdzie jest ten huragan? Powinien już tam być. Pójdziemy to sprawdzić. Idziemy? Czy nie sądzisz, że tam ktoś może być? Nie bądź sykorem. Jesteś w wojsku. Dalej. Dobra, idziemy.
Ich też to chcę.
Dalej. Dalej. Czy ty słyszałeś to? Ale co? Ktoś powiedział dalej. O nie. No nie. Cześć. A! Odczep się ty. Ty. I ty.
Zaraz wam pokażemy, jak się traktuje koty. Ała! Rosalinda, to ty! Huragan! Ale będzie potem psiotkie. Ale mnie nie możecie zjeść. Dlaczego niby nie? Bo jestem tak jakby duchem. Wiem, dlatego ciebie nie zjemy. A co chcecie ze mną zrobić? Potem się dowiesz, jak się rozprawimy z tym władcą waszym. Dobra, gdzie jest to wojsko? Sam pójdę sprawdzić. Ale Tornado! Król musi bronić wszystkich, a ja ich obronię. Wow! O! Jeszcze się nie uczyłem latać! A! Tutaj jesteście? Tornado! Jak dobrze, że jesteś, Rosalindo! Co tutaj się dzieje? A! Krokodyl! Skąd tutaj się wzięły te wszystkie zwierzęta? Nie wiemy. Skąd one się tu wzięły? I nagle przed tornadem pojawiła się najprawdziwsza kobra. O, kobra! Tak jest. Jestem kobrą. A za chwilę poznasz najbardziej okropnego węża na świecie. Dla mnie to ty jesteś okropna. Co? Uważaj lepiej, bo cię ukatrupię moim jadem. Ra! Lepiej poznaj mojego przyjaciela, czyli Diawala. Słyszałem o tobie w legendach. Ty istniejesz. Tak. I przyszedłem zabrać to, co powinno do mnie należeć już od dawna. Czyli co? Twoja korona. Co? Nigdy mi jej nie odbierzesz. Czyżby? Nie. Wąż wziął swój ogon i próbował zdjąć koronę.
Ale jednak jak próbował ją zdjąć, to... Ała, mój ogon! Korona ma magiczną barierę, która hamuje jakiekolwiek ręce wroga. Uch, oddawaj tę koronę, albo twoi przyjaciele skończą jako posiłek dla moich przyjaciół. Nie, proszę. No, co zamierzasz teraz zrobić? Musisz mnie jakoś pokonać. Chyba wiem, jak cię pokonać. Wzywam najpotężniejszą moc w świecie magicznych koni. Przybyj! Proszę cię, przybyj! Pomóż nam, bo inaczej stracę przyjaciół. Bum! I przed królem pojawiła się królowa wszystkich magicznych koni na całym świecie. Witaj, diawal. O, no to przegiąłeś. Owszem, przegiąłem. Wynośmy się stąd, moi bracia! Wąż wycofał się, ponieważ nie chciał konkurować z kimś takim jak królowa, o wiele większa niż Tornado. Dziękuję, królowo. Nie ma sprawy, mój księciu. Znaczy królu. Koniec. Wszystko wróciło do normy. Dzikie zwierzęta opuściły stajnię Tornado, podejrzewam, że już na zawsze. Do zobaczenia. Julia C. I nie zapomnij zostawić subskrypcji, jeżeli mój kanał Ci się podoba. Pa, pa.